Lecimy. Ziup. Proszę, killera. Kamil, pytanie na serio, czemu nie grasz z ekipą na Nopixelu? Czy masz jakiegoś deala z 5city, którego musisz wypełnić? Mam deala, mam, no. Muszę go po prostu wypełnić, muszę tylko grać na tym serwerze. Dobra, kogo zmedykować? Zachę. No bo Zacha jest mastermindem. <coughs> Nie no, ja wpadam sobie na Nopixela. Ostatnio przecież jeździliśmy na kurierze z Torkiem. No tylko, że tam jest taka meta, że żeby coś osiągnąć na serwerze, to trzeba grindować. Więc chłopaki skupili się na początku na grindzie. Mi się trochę grindować po prostu nie chce. W sensie, jak będzie, nie wiem, druga w nocy, albo nie wiem, no druga nie, ale będzie trzecia w nocy i będzie tylko Thorek i nie będę wiedział, co robić i Thorek zapyta się, czy gramy kuriera, to ja sobie mogę pojeździć na paczkach. Bo ja wtedy, ale widzicie, wtedy, nie wiem, czy pamiętacie, jak graliśmy paczki. Ja nie grałem w grę, tylko gadałem z wami, a w tle robiłem te paczki, no nie?
O kurde.
Co? Ej, widziałem Angelę obok mnie biegnącą.
Trolik to gdzieś tu zaraz obok nas.
Obok nas.
Ale sobie dobre decyzje w życiu podejmuje, no.
Ja sobie będę grał.
Jest kamuflażer chyba.
Ale nie jakoś main na razie, no nie? Bo wiadomo.
W laboratorium zeskanowałem się i wszedłem do...
Ja jestem na samym dole przy lodziku.
I wybiegałeś teraz za dwa?
Tak.
No i jest problem, bo tam leży ciało i właśnie pobiegłem na dół, jak się wybiega co dwa i widziałem Ewrona, tylko
No i mamy cię, Ewron, mamy cię.
Był tam Zacha i zwierzak jeszcze.
O, ja jeszcze troli.
Ja jeszcze
Czy był ktoś z nami jeszcze właśnie?
Patka jeszcze, Patka była. My z Patką razem do dołów biegaliśmy.
Ja za Jenkinsem latam.
To ja chciałbym coś dodać jeszcze, że widziałem Angelę pod koniec rundy, więc to mógł być właśnie kamuflażer albo
A, no to...
No ja mogę powiedzieć, że to nie ja.
Ja biegałem za Jenkinsem, Jenkins nie zrobił, Jenkins jest giga wielkim.
No ja zobaczyłem, że ciało pada i pobiegłem w stronę wyjścia za dwa i widziałem Ewrona, ale nie wiem, czy on uciekał, czy co.
Duży.
No ale Blacha mówi, że widziała Angelę, że biegnie.
Pod koniec rundy, jak był report, to ja widziałem jeszcze Angelę żywą obok mnie biegnącą.
Ale gdzie?
No obok mnie, koło tego, koło community po lewej.
Czyli Morphling albo Glitzer był.
Okej.
Jakie hok?
No ja mogę powiedzieć, że chilluję bombę sobie na razie.
No, chyba w więzieniu właśnie w tym momencie.
Nie ma problemu.
A obok ciebie nikt Ewron nie przebiegał?
wyrzucasz mnie, tak? Nie, nie no.
Ciebie?
Ja poszedłem sobie na O2, wyrzuciłem śmieci, poszedłem sobie śledzika na dole, no ale ja nie wiem, kto tam był, w sumie nie skupiałem się aż tak bardzo na tym.
Mi się wydaje, że to nie Ewron, bo nie zginęłam pierwsza.
O!
No to ja się wpadka nie zabił pierwszej.
Ale wpadka to ja cię zawsze zabijam pierwszą.
Ja bym nie wyrzucał, ale warto to mieć.
Nie, taki, ale mini susik w stronę Ewrona faktycznie. No chyba, że
Czy Diables farmi teraz na Pixel, on się w ogóle nie odzywa.
Albo Blas jest jesterem i troluje z tą Angelą.
Może.
Albo prawdę, bo jestem prawdomówną osobą.
Blacha też jest trolem.
Ale jeszcze nie zagłosował.
Blacha też
O, zagłosował jednak.
Blacha jest jesterem zawsze.
Stary.
Tyle głosów na mnie, wy serca nie macie, no ale to wiadomo, dwóch impostorów i dwóch neutrali. Pozdro, pozdro.
Pozdro, elo.
Pozdro.
To jest drugim
A ty, Zacha, nie powinieneś mówić, że jestem sus. O, i dałem mu podpowiedź. I dałem mu podpowiedź.
Zacha jest taki, że on może każdego przegadać. Więc jak mu teraz powiedziałem, że nie powinien mówić na mnie sus, to on powinien ogarnąć, że ode mnie ma tarczę, a reszta raczej tego nie powinna połączyć. Wiecie dlaczego tak? Bo jestem five-headem, jestem osobą inteligentną, hiperinteligentną, rozumiecie? Jestem nadrzędnym homo sapiensem, wiesz, o czym mówię? Jestem osobą ponad... O! 1, 2, 3.
No, to chyba Ewron.
O,
no to jednak Ewron.
nie żyje.
Czyli jednak Wpadka nie żyje.
Wpadka nie żyje, no.
Ja widziałem Zachę koło tego.
Jenkins, nie odbiegaj mi tak, proszę, błagam.
Czy ty, Zacha, mniej więcej wiesz, co myśli?
Ja mam... Znaczy wreszcie masz na temat Amongu jaja, ewron, bardzo dobrze.
Bo na pewno ktoś miał jaja 2 sekundy przed zgłoszeniem reportu. If you know what I mean.
No true. Dobra.
Czyli był mężczyzną, okej, sugestia.
Report tego ciała, Jak długo to ciało leży?
Ciekawe, czy umrę. Bo ktoś ogarnie, że jestem medykiem.
Ono ma 3-4 sekundy i mam dwóch podejrzanych.
No Zacha przebiegał koło tego, bo ja zgłosiłem. Bo ja robiłem
Ewron, Kubox i Blacha chyba są w prawym górnym.
Real Magic jest robiony.
No tak, No.
Nie jest.
Ja i Jenkins, ja i Jenkins na kamyczkach.
Nie, to zamiast Blachy chyba Zacha jednak.
Ja wybiegam z tego specimena do góry, do laba. Od dołu.
Kocham was, widzowie.
Bo śmiem twierdzić, że specjalnie został zrobiony kill na staku, bo Kubox nie odwaliłby takiej akcji, żeby wziął, rozwaliłby kogoś.
Generalnie to jest beka, jak Zacha jest killerem.
Więc wydaje mi się, że to był ktoś niewidzialny, albo Kubox odwalił PPG.
I chciał go neutral
Bo
albo Morphling, albo ten glitcher.
Znaczy,
tylko nie wiem czemu, nie wiem, Kubox, czemu byś nie zgłaszał wtedy.
Znaczy ja generalnie robię questa z meteorytami. Szukam kuli, nie wiem, o co chodzi jakby.
Dobra, a ja teraz was zaskoczę, dobra?
O!
A gdzie ciało jest jakby w prawym górnym? Na labie?
Dobra, Kubox, Kubox, teraz posłuchaj mnie.
Tak, no.
No ogólnie moja teza jest prosta. Jeśli ktoś kryje Ewrona, na początku poszła słowa na Ewrona, no to to jest Camstar, który ma self-reporta po prostu. Ktoś to zginął.
Ale ja go ten nie kryję teraz, nie? Ja tylko Zachę widziałem.
Nie mówię, że ty nie kryjesz.
13 osób i dwie dziewczyny na start zabite, smutne.
Tak, i to
Moim zdaniem jest to seksizm, tak?
Nie, to nie był, nie, to nie był instant. To nie był instant.
To jest self-report.
To nie był instant, bo ja zdążyłem za Kuboksem i stracić Camstara z...
Czyli już wiemy, jak
Ja byłem na meteorach.
Nie jestem impostorem, to nie był instant, to nie był self-report.
To jest Camstar.
Ja nie wykluczam tego, czy to jest Camstar, natomiast...
Zacha może dużo powiedzieć.
Ale mnie kilka osób tam widziało, nie?
Natomiast tak jak mu...
A przypomnieć, o co chodzi z Lighter, Darker. W momencie, jeżeli ja zreportuję ciało, to ja jako medyk wiem, czy zabił ktoś lighter albo darker. Połowa lobby jest darker, połowa osób jest lighter. Ja mogę wyeliminować jakby połowę. To tylko jak zreportuję ciało. To wtedy widzę, czy zabiło ją osoba lighter albo darker.
Dziwnie gadasz.
Ale no ja nie
zreportuję.
To miejmy to na uwadze.
Nie.
Dobra. Ej, ja zaraz zrobię wszystkie taski. Zajebiście. Pyk. Pyk.
Dwa wołty na ciebie, trochę k***y w Kamilka, ale jest po prime time'ie, więc ja jakby nie żywię urazy. <laughs> Nie ma problemu. Ale pamiętam, raz miałem takiego Syzyfa na Amongu. Cały stream z Amonga był w prime time'ie. Ani razu killer. Biblet hump.
To Kamstar zabił Blaszkę w tym momencie.
What?
Trochę k***a Biblet hump teraz.
Ja przebiegałem z kilkoma osobami, tam cztery osoby było.
Nie, ja Blaszka i ty i Jenkins.
Ej, dwa ciała.
Radek, odpisz.
To jest na O2. Drzewko.
Ej, albo mi się wydaje, Albo Mitrix w tym momencie zabił Ewrona.
I tam cztery osoby około byliśmy.
Czemu?
No bo w labie przebiegałeś i Troi właśnie teraz był
O kurde, zajebiście!
Nie, to nie Mitrix, to nie Mitrix.
obok mnie.
Nie, no ja poszedłem na kabelki.
To nie Mitrix.
Kubox wali pewnie jest drugi.
Słuchajcie, tak.
Wiemy, gdzie Ewron.
Ja Ewrona nie widziałem.
słuchaj, O2.
Bo Ewron robił laba sobie na górze.
Nie, no, ja byłem teraz Mitrixem, to nie ma opcji w tym
Ale poczekaj, bo mamy pewniaka, Ale mamy pewniaka, bo ja, Jenkins, Blacha i Kamstar biegliśmy, byliśmy na O2, zgasło światło, odbiegli chwilę ode mnie i leży Blaszka, nie?
No.
Jenkins jest, wiem, że jest clearem, więc Kamstar zabił.
Trolika za to. 100 pro.
Ale
Zapisuję to
Czwórka była koło.
Ja mówię, Kamstar od poprzedniej rundy.
Więc Kamstar do wyjebania, no.
No dobra, to tak.
Ej, dobra, zapisuję to w notatkach, uwaga.
Ej, Kubos, bo światła nie było.
Ale poczekajcie.
Ty.
Ale poczekajcie, bo
Ale ja ciebie widziałem, Trojku, jak...
Do mnie widziałeś. A Ewrona?
Nie, ale ja ciebie widziałem, bo w ciebie wbiegłem, stary.
Ewron, dzięki za reklamowanie Stake, naprawdę fajna gra,
przebiegłem przez Matrixa.
Tak, Kubox biegł z laba do dołu do specimena,
tylko że muszę zapłacić wpisowe za tą grę 1000 zł. Nie ma
No tak, do dołu.
gdzie był zahatem, ale
Oczywiście, że tak.
Było ostatnie i było teraz ciało, ale Ewron się skanował, więc jakby...
czekajcie, bo No dobra, ale teraz patrz. Ja pobiegłem na kabelki w kiblach, a Trolik mówi, że był ze mną, gdzie ja go nie widziałem.
Ja go zostawiłem, więc nie wiem.
Więc albo impostor Vision, albo on
Angela Vigilant, Blaszka był szeryfem.
Nie, staliśmy obok siebie dosłownie.
coś tutaj ściemnia.
O kurde.
Dobra, on ściemnia.
Ej, ta runda jest skomplikowana! Co jest?
Kocham was.
Trolik ściemnia.
Pewniaka, no.
Na pewno
Trolik ze mną nie był, ja go nawet nie widziałem.
No, staliśmy praktycznie na sobie.
Na pewno Ewron się skanował w tym momencie i przebiegł
Kurczaczek. Last kurczaczek.
Staliśmy praktycznie na sobie.
Ja Ewrona nie widziałem, ja poszedłem na kable w kiblach.
Dobra, Trolik idzie w totalnie, on się
Kamstar na pewno. Kamstar na pewno, to był i obvious kill,
Czyli Trolik może ściemniać od pierwszego killa.
Ej.
No tyle, że on przy pierwsze co było na O2, to mieliśmy ewentualny sus na Ewrona i to wszystko.
To jest zagłosowałem na Kamstara.
No tak.
Troy.
Kamstar.
To dobrze tak.
Ksylax bez kitu.
Kamstar na pewno zabił.
O! Zabij
Ja ciebie uspokajam. W kontekście poprzedniego głosowania mówię, timing nie był lucky, bo to Kubox ewentualnie miałby zabić go.
Dobra robota.
Nie, ja robię metory.
Czyli Kubox drugi, bo przed chwilą mówił, że to nie mógł być Kamstar raczej.
Aha, czyli Kubox.
Co?
Zobaczymy, co zrobi Mitrix na glitchu. Uuu. <laughs> O kurwa, Mitrix fejkuje taski. Ej, ale glitchu jest mega dobry. Operola trochę. Kurwa, czeka. Ja to mam wrażenie, że jak gram na killerze, to jakoś źle gram.
Ewron, czemu powiedziałeś że nam wczoraj, że nie ma streama, bo chcesz odpocząć, a tak naprawdę idziesz na randkę z Heidi? O, nie było w tym kłamstwa, widzu. Odpoczywałem, a ty myślisz, że jak ja odpoczywam, to patrzę się w ścianę przez cały dzień?
Udało się sprawdzić.
Dwa kile?
Kurde.
Ty.
Tak, dobra, słuchaj.
Ej, co jest?
Jenkins, dobra, słuchajcie.
O.
Dla kolacji byłem.
Słuchajcie, Troy Jenkins jest clear na pewno. Ja też i Mitrix Diable jest Kubok.
<laughs> NPC
Kuboksa
Ja byłem
bez kitu.
widziałem, nie zabił mnie na solo, więc Mitrix
No nie.
na kamerach.
Diables.
Ja jestem clear.
Ej, ale trolik był ze zwierzakiem.
Ja jestem clear, bo...
Nie, Troy.
A trolik był z tobą?
Ja byłem na kamerkach.
Nie,
Ale na jak elektryka robiliśmy.
Dobra.
Po tobie słychać, że jesteś killerem? Serio?
Kto, zwierzak to był tam z tobą?
Dobra, jak będę killerem, to skupię się, żeby się dokładnie tak samo zachowywać.
Jenkins, Troy są clear, ja też.
A ja widziałem cię, Diables, jak wybiegałeś z admina, w prawą stronę wybiegłeś z kamer.
No bo ogólnie osoba, która zabiła Zachę, zmieniła się w Zachę ogólnie, taka ciekawostka, bo ja biegłem do miejsca, w którym zginął Zacha, bo wiedziałem, gdzie zginął.
Erotyczne piw-paw?
Czyli jest Glicer albo
Okej.
No Mitrix.
Morphling.
Mi to
Albo
No
wychodzi?
Kubik, albo Kubox,
Nie.
ja byłem na kamerach.
albo Mitrix, albo Diables.
Mi to wychodzi, że Mitrix powinien
No ja Kubok skadał.
No patrz, Diablesa mogę ci potwierdzić, że on był w adminie, stał po prawej stronie admina faktycznie przy Witalsach i wybiegł prawą stroną.
być, bo mi wychodzi, że to ty Mitrix, bo jak była tam ta runda z Ewronem, to Ewron się wtedy skanował, wtedy nie było światła, światła zgasły, przebiegaliście z prawej strony, jakby prawy górny róg, ja
Widzowie, zjedzone. Pogu.
Trzeba pilnować Jenkinsa.
chciałem zrobić questa z kwadratami i wtedy
No i Troy, Mitrix, Jenkins na Mitrixa słuchajcie.
Zjedzone.
No przecież byłem na kamerach, patrz na kamery, to powiedziałem dokładny path Diablesa ostatnich sekund.
przebiegłem przez ciebie Mitrix i przez Troja. Ale nie teraz, nie teraz. Ale to dwie rundy temu, jak Ewron zginął.
No dobra, ale ja nawet nie widziałem nikogo, kto umarł.
Eddie! Eddie, so much, thank you so much.
Ja mówię, to jest Kubok, tak, to jeśli zwierzak, to mówisz Troy, Jenkins był na
O widzowie, to jest
Diables,
kamerach, ja byłem...
Diables
No
Mitrix albo Kubox.
jest...
właściciel.
Diables mówił, że
Jenkins i Troy są clear.
Właściciel całego Kicka. Eddie, thank you so much, my friend, and thank you for the contract. I really appreciate it. Thank you so much. Czat serduszka poproszę dla Eddiego.
Już mam GG, bo jest dwóch killerów chyba, nie?
<coughs> Eddie, thank you so much, brother. Thank you so, so much.
Nie wiem, jeżeli wiesz, to powiedz.
Thank you for the opportunity. Thank you for the chance to show myself here. Thank you so much. Yeah, I won't let you down. Thank you so much, Eddie. <laughs> And good job so far with the site. It's really, really, really good. Thank you so much. And thank you so much for the subs, <laughs> obviously. <laughs> Thank you so much. Kurde, widzowie, no kurczę. Dobra, wysyłajcie jeszcze serduszka, on i tak nie rozumie polskiego, błagam, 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 bądźmy mili, to może jeszcze sypnie, dobra, spokojnie, spokojnie. Drodzy widzowie, no kurczę, Mitrix pewnie wygra. Pewnie wygra. Więc poproszę o hearts in the chat. Eddie, thank you so much for the 100 G's. Jeez. Thank you so much. Again. <laughs> Mitrix został suba. O, fajnie! Kurde, ale że tutaj. Ajajajajaj. Blaszka.
Kto został? Swapper Bait. Kamstar nie. Ty, kto został w tych skillerów? A Mitrix cały czas. Ty, ale mówili, że Mitrix zabije, no nie?
O
To musi Mitrix.
Ja lewy reaktor jestem.
Dobra, to jest po... nie? No to musisz już tym Mitrix.
No
No nie, to musi być Mitrix.
Ale wiecie, dobra, wiecie co jest najlepsze? Że teraz że Jenkins albo Troy mogli dostać traitora, nie?
To po pierwsze zwierzak, po drugie przypomnę ci, że Diables powiedział, że widział Zachę, jak się zmienił, więc to może być albo Glitzer, albo ktoś dostał traitora.
Nie, poczekaj.
Widzowie.
Przecież ty Mitrixa na pewno zabiłeś.
100 giftów. Jeszcze Laguna Baby i Gregius, dziękuję bardzo za pierwszy miesiąc również.
Dlaczego? Z Trojem i Jenkinsem na całą rundę, znaczy większość rundy biegaliśmy sami.
Dziękuję bardzo.
Potem ja biegałem z Jenkinsem. Troja nie widziałem, fakt. Więc Troy mógł dostać traitora, a ty Mitrix na pewno jesteś.
No nie jestem.
Niby teraz widziałem, jak biegał tego.
Bo są dwa.
Dziewczyna.
No według mnie to jest Mitrix.
No nie jestem ja, no byłem na kamerach, jeszcze skończony tam.
Bo Jenkins by mnie zabił, a Troy
Dobrze, to
będą kiedyś alerty?
może być traitorem. Troy może być traitorem.
Będą.
Jesteś Troy, bo nie pasuje to.
Jak tylko ogarnę, które działają.
GG!
Tak najbardziej.
Tak?
No mówiłem, że jest.
Majorek.
On mnie
GG.